Witajcie na kanale. W dzisiejszym filmie zagłębimy się w temat, który dotyka wielu z Was, kredytów konsumenckich i Waszych praw. Coraz częściej słyszymy o sporach między konsumentami a bankami. A co, jeśli Wasze prawa odkupi od Was wyspecjalizowana firma i to ona pójdzie do sądu? Właśnie taka sytuacja trafiła przed Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Mówimy o sprawie oznaczonej numerem C osiemdziesiąt przez dwadzieścia cztery. To bardzo ciekawe pytanie prejudycjalne, czyli prośba polskiego sądu do Trybunału o wyjaśnienie, jak interpretować przepisy Unii Europejskiej w konkretnej, skomplikowanej sytuacji. Sprawa ta została zainicjowana przed polskim Sądem Rejonowym dla Warszawy Śródmieścia. Kto jest stroną w tej sprawie przed polskim sądem? Z jednej strony mamy firmę Zwroty Bankowe kropka p l, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która występuje jako powód. Z drugiej strony jest bank, Powszechna Kasa Oszczędności, Bank Polski S A, jako pozwany. Co ważne, w tym konkretnym postępowaniu konsument, który pierwotnie wziął kredyt, nie jest stroną. O co toczy się spór? O pieniądze, a konkretnie o żądanie zapłaty kwoty wynikającej z tak zwanej sankcji kredytu darmowego. To specjalny mechanizm w polskiej ustawie o kredycie konsumenckim wynikający z wdrożenia unijnej dyrektywy. Jeśli bank naruszył określone obowiązki informacyjne przy udzielaniu kredytu, konsument ma prawo zwrócić bankowi tylko pożyczony kapitał, bez odsetek i innych kosztów. Firma Zwroty Bankowe kropka p l opiera swoje roszczenie na umowie cesji wierzytelności. To umowa, na mocy której konsument przeniósł na tę firmę swoje prawa do roszczeń przeciwko bankowi, w tym te potencjalne, wynikające z sankcji kredytu darmowego. Umowa ta przewidywała podział odzyskanej kwoty. pięćdziesiąt procent miało trafić do firmy, a pięćdziesiąt procent do konsumenta. Firma miała też dostać wszystkie przyznane koszty sądowe. Kluczowe jest to, że spór przed Sądem Krajowym dotyczy umowy kredytu, którą konsument zawarł z bankiem, a nie samej umowy cesji między konsumentem a firmą. Ta umowa cesji służy firmie jedynie jako podstawa do występowania w sądzie, czyli tak zwana legitymacja procesowa. Wobec tej nietypowej sytuacji polski sąd zadał Trybunałowi dwa pytania.
Nas szczególnie interesuje to drugie pytanie, które było głównym przedmiotem analizy. Brzmiało ono w uproszczeniu tak. Czy sąd krajowy ma obowiązek samodzielnie, z urzędu, badać, czy warunki umowy cesji zawartej między konsumentem a firmą nie są nieuczciwe, jeśli ta umowa jest tylko podstawą do tego, że firma w ogóle może pozwać bank? Pytanie to wynika z unijnej dyrektywy o nieuczciwych warunkach w umowach konsumenckich, konkretnie z artykułu szóstego ustępu pierwszego i artykułu siódmego ustępu pierwszego. Do tego pytania odniosła się rzecznik generalna Laila Medina w swojej opinii przedstawionej trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Opinia rzecznika generalnego nie jest wiążąca dla Trybunału, ale stanowi ważną wskazówkę. Rzecznik generalna przypomniała, że system ochrony konsumenta w Unii opiera się na założeniu, że konsument jest słabszy od przedsiębiorcy. Przepisy, jak te o nieuczciwych warunkach, mają przywrócić równowagę. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wielokrotnie potwierdzał, że Sąd Krajowy ma obowiązek badać z urzędu nieuczciwy charakter warunków umownych, jeśli umowa wchodzi w zakres dyrektywy o nieuczciwych warunkach. Ale to badanie ogranicza się do warunków umowy będącej przedmiotem sporu i musi mieścić się w granicach sprawy określonych przez strony. Te granice mogą być szerokie w prawie konsumenckim, ale są niemożliwe do pokonania. W sprawie C osiemdziesiąt przez dwadzieścia cztery spór toczy się między dwoma przedsiębiorcami, firmą i bankiem. Konsument nie jest stroną. Co kluczowe, przedmiotem sporu jest umowa kredytu, a nie umowa cesji. W takiej sytuacji, zdaniem rzecznik generalnej, Sąd Krajowy nie ma obowiązku badania z urzędu nieuczciwego charakteru warunków umowy cesji. Takie badanie wykraczałoby poza granice przedmiotu sporu. Spór między dwoma przedsiębiorcami nie charakteryzuje się tą samą nierównowagą, która wymaga szczególnej ochrony konsumenta. Sąd Krajowy zastanawiał się też, czy umowę cesji można by badać pod kątem nieuczciwości w ramach oceny. Czy firma w ogóle ma prawo pozywać bank, czyli czy ma legitymację procesową.
Tutaj trzeba uwzględnić unijne zasady równoważności i skuteczności. Zasada równoważności mówi, że jeśli polskie prawo pozwala lub wymaga od sądu badania z urzędu, czy warunki umowy naruszają polski porządek publiczny przy ocenie legitymacji procesowej, to sąd powinien mieć podobne możliwości lub obowiązek badania tych warunków pod kątem ich zgodności z unijnymi przepisami o nieuczciwych warunkach. Sąd musi sprawdzić, co przewidują krajowe przepisy proceduralne. Zasada skuteczności natomiast oznacza, że procedury krajowe nie mogą w praktyce uniemożliwiać lub nadmiernie utrudniać korzystania z praw przyznanych przez prawo Unii. Sąd Krajowy obawiał się, że stwierdzenie nieuczciwości warunków cesji mogłoby doprowadzić do jej nieważności, a w efekcie do oddalenia powództwa firmy z powodu braku legitymacji. To z kolei mogłoby pozbawić konsumenta jakiegokolwiek odzysku pieniędzy. Rzecznik generalna uspokaja, że nieuczciwe warunki są jedynie niewiążące dla konsumenta, a umowa, co do zasady, pozostaje ważna bez tych warunków, jeśli to prawnie możliwe. Podkreśliła też, że byłoby sprzeczne z celem ochrony konsumenta, gdyby badanie z urzędu przyniosło mu niekorzystne skutki. Konsument ma prawo zrezygnować z ochrony, ale firma nie może podjąć tej decyzji za niego. Co sąd krajowy może zrobić? Rzecznik generalna sugeruje, że sąd może zbadać, czy prawo krajowe pozwala poinformować konsumenta o toczącym się postępowaniu i o potencjalnie nieuczciwym charakterze warunków umowy cesji. Jednakże takie poinformowanie nie może mieć negatywnych konsekwencji dla konsumenta. Konsument nie powinien być zmuszony do udziału w sprawie, a jego prawo do samodzielnego zaskarżenia umowy cesji w przyszłości powinno być zachowane. Podsumowując stanowisko rzecznik generalnej Laili Mediny. Nie ma obowiązku, by sąd krajowy z urzędu badał nieuczciwe warunki umowy cesji między konsumentem a firmą w sprawie między tą firmą a bankiem, gdy konsument nie jest stroną, a cesja służy tylko do legitymacji procesowej. Dopuszczalne jest jednak, aby sąd, jeśli pozwalają na to przepisy krajowe, poinformował konsumenta, o ile nie będzie to miało dla niego negatywnych konsekwencji. Jakie mogą być potencjalne konsekwencje tej opinii? Dla firm skupujących wierzytelności sąd w sprawie z bankiem nie będzie automatycznie sprawdzał uczciwości ich umów z konsumentami. Ale konsument wciąż może zakwestionować tę umowę w przyszłości.
Dla konsumentów jesteście chronieni przed negatywnymi skutkami automatycznego unieważnienia cesji w sprawie, w której nie bierzecie udziału. Zachowujecie prawo do kwestionowania umowy cesji samodzielnie w przyszłości. Jednak brak automatycznej kontroli oznacza, że sąd w sprawie z bankiem nie naprawi potencjalnie niekorzystnej dla Was umowy cesji. Dla sądów krajowych to wskazówka dotycząca granic ich działania z urzędu i sygnał do sprawdzenia, czy krajowe procedury są zgodne z zasadą równoważności. Pamiętajcie, to na razie tylko opinia Rzecznik Generalnej. Musimy poczekać na ostateczne orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie C osiemdziesiąt przez dwadzieścia cztery. To orzeczenie będzie wiążące i określi, jak sądy krajowe powinny postępować w podobnych sytuacjach. Pamiętajcie, że ten materiał ma charakter informacyjny i edukacyjny, nie stanowi porady prawnej. Więcej informacji na blogu Bankowe A B C. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.